Witaj, Malwina.
Witam Cię serdecznie.
Cieszę się, że przyjęłaś moje zaproszenie. I mam do Ciebie takie pytanie. Jak to jest żyć w podróży? Być w podróży?
Hmm.
No właśnie, jak się o tym mówi w ogóle? Być, żyć, czy jak to jest?
Ja mogę tylko powiedzieć o moim doświadczeniu i moim podejściu, tak jak ja to czuję w duszy, w sercu.
Mhm.
Dla mnie życie jest podróżą.
Mhm.
I dla mnie bycie w podróży takiej, gdzie rzeczywiście biorę to ciało, ten umysł, to serce w jakąś podróż.
Mhm.
Może to być podróż dookoła świata, może to być spacer po parku czy po lesie, bo to też jest podróż. Ale wtedy, kiedy jestem w tej podróży sama, to jest to dla mnie takie przypomnienie o przepływie życia, o, o tym, jakie życie tak naprawdę jest, jak ono funkcjonuje. I bycie w zgodzie z życiem, w zgodzie z przepływem życia, to jest właśnie bycie w podróży dla mnie, podróży życia. I jest to taka, takie przypomnienie i nauka umiejętności przede wszystkim puszczania i witania tego, co nowe. Czyli puszczania tego, co było w naszym życiu i pójścia do przodu i z taką otwartością na to, co przychodzi.
Mhm.
Puszczamy nie tylko to, co trudne, ale też to, co przyjemne i dobre.
Mhm.
Witamy nie tylko to, co przyjemne i dobre, ale też to, co trudne.
Mhm.
Więc dla mnie taka podróż, podróż życia i podróż taka w życiu jest właśnie o tej umiejętności albo uczeniu się tej umiejętności płynięcia.
Mhm.
Czyli umiejętności patrzenia do przodu, pójścia do przodu, dziękowania za to, co było, witania z wdzięcznością tego, co przychodzi.
No. Czyli tak jak w rzece, tak? <laughs> Nie wiadomo, na co się trafi dokładnie, jakie będą nurty, jakie będą prądy.
Tak jak w rzece, tak jak w rzece. Tak. Ale ważnym punktem dla mnie tu jest to, że uczymy się wtedy polegać na sobie w tej podróży. Że to życie płynie, te sytuacje się wydarzają, ci ludzie przychodzą i odchodzą, ale ja jestem.
Mhm. Mhm.
I ja polegam na sobie. Nie?
Mhm.
Że ja jestem niby z wszystkimi, których spotykam po drodze, ale jestem sama.
Mhm.
Ale nie samotna.
O właśnie, to jest dobre stwierdzenie.
Tak, więc dla mnie taka podróż, którą, jak wiesz, ja jeżdżę po świecie, już od lat mieszkam za granicą, potem w Polsce i tak sobie to miksuję, tak jak czuję, właśnie z przepływem życia, z takim zaufaniem.
Mhm. Mhm.
To jest właśnie o tym budowaniu zaufania do siebie, polegania na sobie, ale też obserwowanie, jak życie działa, że jest coś większego niż my, co tym zarządza.
Mhm.
I taka podróż uczy pokory wobec tego, że w jakimś sensie wszystko się układa tak, jak się ma układać i my tylko możemy się temu poddać.
To na pewno. Mhm.
Do jakiegoś stopnia mamy wpływ, mamy kontrolę nad pewnymi rzeczami, Ale potrzebna jest w nas też taka przestrzeń niewiedzenia, gdzie nie wiemy i ufamy, bo w tej przestrzeni, kiedy pozwalamy sobie nie wiedzieć i właśnie płynąć w zaufaniu, w poddaniu życiu, dzieją się cuda, dzieją się takie rzeczy, jakich byśmy sami nie zrobili, nie wymyśleli. Więc dla mnie o tym jest życie i taka podróż przypomina o tym, czym ono jest.
Mhm. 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 A co, naj, co najcenniejsze y, przywiozłaś ze sobą z podróży?
Z tej obecnej, teraz, w której
Na przykład z tej ostatniej.
rozszerzenie mojej świadomości, rozszerzenie e, te, tego, kim jestem, jak się przejawiam tutaj, e, ponieważ nauczyłam się bardzo wielu nowych rzeczy, znalazłam się w wielu nowych sytuacjach i doświadczeniach, które rozszerzyły moje postrzeganie, więc czuję się o wiele bogatsza teraz, jako człowiek, jako istota tutaj w tym miejscu.
Świetnie. Świetnie. Ale super, że podkreśliłaś to, że przywiozłaś coś, co nie jest materialne, bo przeważnie jak zadaje się takie pytanie, to każdy mówi, że przywiózł to czy tamto, raczej jako formę fizyczną.
Mhm. Mhm.
Super. A czy myślisz, że takie podróżowanie jest dla każdego? Czy...
Ja myślę, że jest, każdy jest, kto jest żywy, to podróżuje. <laughs> Tak?
<laughs>
Tylko często wydaje nam się, że tak nie jest, że nie jesteśmy w tym przepływie, bo, bo w pewnym sensie podświadomości utknęliśmy w jakimś miejscu, czy to w przeszłości, w jakiejś traumie, czy to w przyszłości, czegoś się lękamy i, i wydaje nam się, że nie jesteśmy w przepływie, jesteśmy tacy spięci, nie pozwalamy temu życiu przepływać, a przepływ życia w nas to też jest pozwolenie wszystkim emocjom się wyrazić przez nas, tak?
Mhm. Jak najbardziej.
Poczuć je i być dla nich taką piękną, czułą przestrzenią, żeby one mogły przez nas przepływać.
Mhm.
Więc ludziom się wydaje, że nie są w podróży, ale my wszyscy w niej jesteśmy, tylko na poziomie podświadomym gdzieś stawiamy sobie te kłody pod nogi, te głazy i wydaje nam się, że tam się już ścieżka w ogóle nigdzie nie, nigdzie nie idzie, a to bo jesteśmy tak skupieni na tych głazach.
Mhm. Tak, tak.
I ja właśnie w moich procesach e, zwracam uwagę na te głazy na naszej ścieżce, ścieżce życia e, i pokazuję, jak możemy do tego podejść, aby te głazy rozpuścić i zobaczyć, zobacz, nasze życie płynie, płynęło, zaufaj, zobacz, jak do tej pory było.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy rzeczywiście te wszystkie rzeczy, które się wydarzyły, były takie złe?
Mhm.
Czy, czy zobacz, gdzie teraz jesteś.
No właśnie.
I tak, tak, że po prostu to, jak podchodzimy do podróży życia, jest ważniejsze, moim zdaniem, niż, nie wiem, jakieś takie trzymanie się tego życia, wiesz, że to musi być takie, a nie inne.
Perspektywa swoje robi, nie? Mhm. Dokładnie.
Um, I uważam, że każdy jest w podróży i tak jak mówię, nie każdy musi lecieć do Tajlandii, na Bali, do Indii i tak dalej, jak ja lubię, do takich miejsc, których jest jeszcze wiele, których nie odkryłam.
Mhm.
Bo wystarczy wyjść samemu na spacer.
Mhm.
I to już jest nasza podróż.
Dokładnie.
Ma swój początek, coś zostawiamy, idziemy dalej, coś przyjmujemy.
Mhm.
Jak żyjemy z taką otwartością i zaufaniem, to każdy spacer może być dla nas wyjątkowy.
Dokładnie.
I też taka umiejętność bycia samemu w tym spacerze, że my zabieramy ze sobą wszystko, całą rodzinę w głowie, <laughs> idziemy na spacer z nimi wszystkimi, a to jest taka umiejętność puszczenia na ten moment, że teraz to jest o mnie, na chwilę.
Nieraz tak. Mhm.
Bo kiedy ja zaopiekuję się sobą najlepiej jak potrafię w podróży mojego życia, to mogę być jeszcze piękniej dla innych. I, i o tym jest dla mnie podróż życia i w ogóle <laughs> życie w przepływie życia.
Dobrze, to jeszcze na koniec takie pytanie, e, bo często jest tak, że osoby, które wyjeżdżają gdzieś, e, myślą, że uciekną od czegoś, e, co je gdzieś tam w głowie goni.
Mhm. Mhm.
I jakie masz do tego podejście? Czy to znaczy...
No to jest oczywiście bardzo błędne spostrzeżenie, bo mamy to, co niesiemy w środku, znajdziemy też tam, gdzie jedziemy.
Mhm. Mhm.
Ale uważam też, że często ważnym jest zmienić miejsce. Jeżeli na przykład zmagamy się z czymś bardzo trudnym, co jest wywołane przez warunki, na przykład mamy bardzo trudne relacje, czy miejsce, w którym jesteśmy, nam nie służy.
Mhm. Mhm.
I jeżeli zmienimy to miejsce, właśnie pójdziemy w podróż, żeby siebie odnaleźć i w tym czasie, w tych zmienionych warunkach naprawdę zajrzymy do siebie i tam sobie te głazy porozpuszczamy, tak?
Dokładnie.
To wtedy wracamy do tych samych warunków, ale jesteśmy my odmienieni i możemy zupełnie inaczej na nie zareagować. Więc uważam, że nie uciekamy, ale możemy, zmieniając warunki, pomóc sobie uzdrowić coś, co było nam trudno uzdrowić w warunkach, w których byliśmy wcześniej.
Okej, czyli generalnie polecamy podróże.
Polecamy podróże, bo tak, bo życie jest podróżą i nie ma co udawać, że tak nie jest, prawda?
Szczególnie w głąb siebie.
Cały czas płynie, zmienia się, żegnamy się, witamy z nowymi rzeczami.
Dokładnie.
Życie.
Po prostu. <laughs> Pozdrawiamy.
No. Pozdrawiam. Cześć.
I to tyle na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, to bardzo proszę, polecaj, posyłaj dalej w świat. Zostaw lajka, zasubskrybuj, a będzie mi niezmiernie miło, jeśli będę mogła również przeczytać Twój komentarz pod tym filmem. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Wszystkiego dobrego.